Wśród wielkich dokumentów nauczania świętego Jana Pawła drugiego, całego jego pontyfikatu, trzy encykliki można potraktować jako taki tryptyk cywilizacyjny, ponieważ one odnoszą się do afirmacji tych fundamentów naszej cywilizacji, cywilizacji, którą nazywamy cywilizacją chrześcijańską, czy też używając też słów samego świętego Jana Pawła drugiego, cywilizacją miłości, cywilizacją życia, którą on kontrastował z cywilizacją śmierci, która zyskuje na popularności. Te trzy encykliki to Veritatis Splendor z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, Evangelium Vitae, opublikowana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku oraz encyklika Fides et Ratio z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. W przeciągu pięciu lat Ojciec Święty opublikował dokumenty, które są w naszych czasach, zwłaszcza w naszych czasach, też takim wielkim znakiem sprzeciwu wobec prądów czy też takich mód intelektualnych, które niestety dochodzą do wnętrza Kościoła, którym ulegają także ważni ludzie postawieni na eksponowanych stanowiskach w Kościele. I lektura tych encyklik no, z tego powodu jest szczególnie ważna i potrzebna. W tym roku mamy trzydziestolecie opublikowania pierwszej z, tych, z tego tryptyku encyklik Veritatis Splendor, Blask Prawdy, i dwudziestopięciolecie opublikowania wspaniałej encykliki Fides et Ratio. Ta, ta ostatnia z wymienionych encyklik w swoim prologu, tak często cytowanym, zawiera, można powiedzieć, takie streszczenie tego, czym jest ta cywilizacja, którą określamy cywilizacją chrześcijańską. Kiedy Ojciec Święty pisze, że na dwóch skrzydłach wiary i rozumu duch człowieka zbliża się ku kontemplacji prawdy. Wiara, rozum, człowiek, prawda, kontemplacja. Człowiek, aby był, musi żyć. Ewangelia życia, o którym tak wspaniale pisał Jan Paweł drugi w dziewięćdziesiątym piątym roku. Ale ta kontemplacja prawdy, ten blask prawdy, o tym, o tym wspaniale pisał święty Jan Paweł drugi w tej encyklice, którą można także określić jako jedną z najbardziej kontestowanych encyklik w dwudziestowiecznym magisterium Kościoła. Właściwie obok Encykliki papieża świętego Pawła szóstego Humanae Vitae z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Ta encyklika, opublikowana dwadzieścia pięć lat później, Veritatis Splendor, też spotkała się z taką gwałtowną reakcją odrzucenia dokładnie przez te same środowiska, które odrzuciły podtrzymanie przez Pawła szóstego tradycyjnego, odwiecznego nauczania Kościoła o niedopuszczalności tak zwanej antykoncepcji, o, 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 o moralnym potępieniu tak zwanej aborcji. No tutaj oczywiście wiodły prym rozmaite fakultety, wydziały teologiczne na katolickich i nie tylko katolickich uniwersytetach w Niemczech. I, i, i ta kontestacja w naszych czasach, kontestacja Veritatis Splendor przybiera formę, no, można powiedzieć, przemilczania, stawiania poza nawiasem właśnie te, tego dokumentu, skazywanie go na zapomnienie. Ojciec Święty podtrzymuje i przypomina te wszystkie kwestie, które niestety dzisiaj w imię tak zwanej rewolucji czułości i miłosierdzia, jak pisze w swojej książce kardynał Walter Kasper, niestety bardzo wpływowy niemiecki hierarcha obecnie w Watykanie, są kontestowane. Ojciec Święty Veritatis Splendor przypomina, że nie ma czegoś takiego jak podwójny status prawdy moralnej. Odrzuca teorię, która głosi, że jest tak zwana prawda egzystencjalna i prawda doktryny, że są tak zwane wskazania duszpasterskie, które tak naprawdę unieważniają nauczanie Kościoła. Ojciec Święty zauważa w tym dokumencie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, że trwa także w Kościele globalne i systematyczne podejmowanie prób obalenia tradycyjnego, moralnego nauczania Kościoła. To są bardzo ważne kwestie, jeszcze bardziej aktualne po trzydziestu latach od opublikowania tego dokumentu. Od na przykład to, na co zwraca uwagę święty Jan Paweł drugi, podkreślając, że rzeczywiście tym probierzem naszych działań i decyzji powinno być sumienie, ale jednocześnie zwraca uwagę, że, że sumienie powinno mieć ścisły związek z prawdą. Nie powinno kreować zasad moralnych, tylko powinno je odkrywać. A często, jak zauważał już trzydzieści lat temu Jan Paweł drugi, właśnie kryterium prawdy jest odsuwane gdy chodzi o sumienie, o właściwą formację sumienia, na rzecz autentyczności, szczerości i innych pojęć, które raczej są związane ze sferą emocji, a nie z tym, co powinno stanowić taki element konstytutywny dla, dla osądów sumienia, czyli żywy związek z prawdą, a konkretnie, jak mówi Jan Paweł drugi Veritatis Splendor, sumienie powinno mieć ten ścisły związek z prawem naturalnym. Prawem naturalnym, które jest obiektywnie istniejące i obowiązujące wszystkich ludzi. Veritatis Splendor, i dlatego to jest, to jest ten, to, ten, te, zasługa cywilizacyjna tego dokumentu, dlatego można śmiało tą encyklikę umieścić w tym tryptyku cywilizacyjnym. To jest wielka afirmacja prawa naturalnego w tym dokumencie. I w tym sensie można powiedzieć, że Jan Paweł drugi nawiązuje do nauczania swoich wielkich poprzedników. Dość wspomnieć wspaniałe encykliki antytotalitarne, antynazistowską i antykomunistyczną encyklikę, encykliki papieża Piusa jedenastego z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, w których papież wtedy, pod koniec lat trzydziestych, wskazywał, że takim, taką wspólną płaszczyzną porozumienia ludzi wierzących i niewierzących, ale ludzi dobrej woli, którzy chcą występować skutecznie przeciwko bezbożnym ideologiom, powinien być grunt prawa naturalnego. I o tym także w tej encyklice, tej encyklice tak bardzo dzisiaj skazywanej na zapomnienie, krocząc w blasku prawdy, przypomina święty Jan Paweł drugi.